Siema, z tej strony Pompa i w dzisiejszym odcinku odbijemy sobie Cape Dun. Dawno nie było odcinka z Gothica, więc pomyślałem sobie, że wrócę do tej serii. <sighs> Podziemia nas wesprze. Walczmy teraz.
Podziemie nas wesprze. Walczmy. Teraz.
Na co więc czekamy? Chodź ze mną. Będę walczyć aż do śmierci.
Dobra, idź pierwszy. Aj, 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 aj. Dobra, jeszcze żyję. Wbijmy sobie eliksir. I zabijmy ich. Dobra, idzie coraz lepiej. Już wybiliśmy chyba połowę orków z Cape Dun i buntowników. Dobra. To już będzie miasto ludzi. O, wódz biegnie. Pomocy, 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 pomocy. O, przybiegł. Dobra, Uruk zginął. Teraz zajmijmy się pozostałymi ludźmi. O, Gamal. Frajer. Buford. Żegnaj, Buford. O, udało się. Cape Dun oswobodzone. Czekajcie. Zbierzmy wszystko, co mieli. Nieudane zadanie. Rośliny lecznicze. Dobra, trudno.
Pozbierajmy wszystko, co możemy znaleźć w Cape Dun. Nie tylko ciała i miecze, ale skrzynki przy okazji. Czekajcie. Uruk.
Ty, misiu, przychodzę z zmywarki wyjąć. No bo.
Dobra.
Nieciekawe.
Przeszukajmy jeszcze. Weźmy sobie miecz. Dobra. <clears throat> Przeszukajmy jeszcze ten kufer. Zaraz pójdziemy do Wenzela. Co jeszcze możemy znaleźć? Przeszukajmy sobie jego. Miecz asasyna. O, trafiłem. W sedno. Czekajcie, jeszcze przeszukajmy sobie wszystko, co oni tu mieli. O, co my tu mamy? Ostatnia szansa. Gamal nie jest zadowolony z jego ochrony. O. Szkoda, że to... Teraz pewnie to zadanie nie będzie już możliwe do zrobienia. Znaczy zadanie. Znaczy no dobra, nieważne. Idziemy... Ciekawe, gdzie Wenzel poprowadzi nas. Halo, Wenzel.
Przeklęci orkowie.
Cape Dun jest już wolne. Ty również.
Dziękuję. Gdyby nie ty, na pewno by mnie zabili. Dalej będę wzmacniać tutejszy ruch oporu. Każde odbite miasto zwiększy moc naszego króla. I jeszcze jedno. Jeśli ruszysz kiedyś do Montery, poszukaj wilczej jaskini na południe od miasta. Znajdziesz w niej miecz, który mnie nigdy nie zawiódł. Ukrywałem się tam, zanim Gamal mnie uwięził. Nie pożałujesz, jeśli mi go zwrócisz.
No dobra, zaginiony miecz Wenzela.
Zrobię sobie przerwę. Do zobaczenia. Uważaj na siebie.
Dobra, to wróćmy, słuchajcie, sobie teraz do Reddock i powiedzmy im o tym, że odbiliśmy Cape Dun. Jeszcze zobaczę tylko, jakie mam zadania do wykonania. Odszukaj ogniste puchary magów ognia, spróbuj znaleźć Xardasa, Jack i złoto buntowników, plaga bandytów na wybrzeżu. Pójdziemy do Jacka zaraz, jak powiem ten buntownikom o rewolucji.
Dobra, zapiszmy sobie gierkę, żeby nie ponawiać tej walki z odbitym miasteczkiem. Teraz chodźmy do przywódcy Javiera. Uff. Jak na buntownicy w ogóle ten. Jezu, ta jaskinia. Powiem wam, że ta grafika jest taka piękna. O, czekajcie, słyszę odgłosy walki na dole. Co tam dzieje się?
To nigdy do niczego nie dojdziemy.
O, orkowie zaatakowali Reddock. Ciekawe. Możemy powalczyć sobie.
Pokazałeś mu.
Walka.
Sam się prosiłeś.
Dobra, udało się. To było łatwe z takim... Co za orkowie. Dobra, przeszukajmy sobie wszystko, co mieli. Dobra, czego tu jeszcze? Dobra, powiedzmy Javierowie rewolucji. Cape Dun zostało wyzwolone. Kolejne miasteczko należy do buntowników. Świetna, dobra robota.
Cape Dun zostało wyzwolone.
Wspaniała wiadomość, przyjacielu. Więc od dziś poświęcimy się odbudowie wybrzeża. Oto twoja działka. Musimy kontynuować walkę za króla.
1000 złota zysku. 1000 złota dostałem.
Pokaż.
Co mogę u niego kupić? Mam tylko 3000 sztuk złota. Ten miecz jest zużyty, czyli bezużyteczny. Czego potrzebuję? Pancerza nie będę sprzedawać, może przydać się. Reddock. Czekajcie, jeszcze zapiszę sobie tę grę. I teraz ruszmy do Ardei. Zająć się tym. Czekajcie, tylko jeszcze podniosę orkową broń. Ciekawe. Czekajcie, co on tutaj miał? Złoto. Dobra, ruszamy do Ardei. Ardeja. I tam porozmawiamy z Jackiem. O kurde!
Pokazałeś mu.
Orkowie namierzyli Ardeję. Ej, co jest? Atak orków?
Popełniłeś błąd, zadzierając ze mną.
Tak wiele ci zawdzięczamy.
Dobra.
Co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Dobra, przeszukajmy sobie. Porozmawiajmy sobie. Może on jeszcze coś powie?
Dobrze, że buntownicy już tu są. Mam nadzieję, że orkowie zostawią nas jeszcze przez jakiś czas w spokoju.
Dobra.
Pokaż mi swoje towary.
Co on ma na sprzedaż? Mapę świata już mam. Ile mogę u niego aż zarobić? Uuu, ciekawe. Sprzedam mu kuszę najemnika, daj złoto. Czekajcie, prześpijmy się najlepiej. Prześpijmy się. Utalentowany kowal. Zaraz przeczytam sobie, co... Zaraz zobaczę, co ma kowal na sprzedaż. O, chyba pada na dworze deszcz.
Pokaż.
Dobra. <clears throat> Nic, czekajcie, może.
Pokaż.
Co on ma tutaj? Nie no, nic ciekawego na sprzedaż. Jeszcze zobaczę sobie Cape Dun. Patrzcie, oswobodzone miasteczko. Udało się. Miasto należy do ludzi, a nie do orków. Czekajcie, jeszcze porozmawiajmy sobie z tym, jak on miał, z tym wieśniakiem. Znaczy, z tym pozornie świniopasem, a naprawdę buntownikiem, o.
Całkowity sukces. Cape Dun jest wolne. Dziękuję, obcy. Wspomnę cię w swych modlitwach. Weź to. Pomoże ci w podróżach.
Mikstura lecznicza, sprawdźmy sobie. Musimy wyruszyć teraz do Montery, czyli tym szlakiem, tędy, tędy. Będzie czekała nas długa droga. Do Montery. Wiecie co, na tym skończymy sobie odcinek. Liczę, że podobało się wam. Jeśli mam rację, strzelcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, cześć, elo.